Chcę tańczyć.
Błogosławieństwo się zacznie, gdy zbiorą się kandydaci.
Aloy, zajmij swoje miejsce. Modlitewny lampion jest twój. Zrobiłam go dla ciebie.
Hm, bluźnierstwo. Siostry. Kandydaci, przed każdym z was postawiliśmy lampę. Dzieło waszej matki. Na jej cześć zapalcie płomień.
Ku pamięci Rosta i wszystkiego, co dla mnie zrobił.
Wszechmatko, usłysz nasze prośby.
Wysłuchaj nas! Czym jest
dziecko, jeśli nie łzą pełnej nadziei matki, gorejącym płomieniem, co rwie przestworza, niczym wiosenny wiatr, żeglujący pośród chmur, płuca, aby każdy z nas stał się stał się ogniwem wielkiego łańcucha miłości.
pełnej, wypełniający
Oczywiście, że was.
Tam jest Olin.
Tylko spójrz na niego.
Mam do niego kilka pytań.
Szkoda, że w tym roku nie ma tego muzyka. Wiesz, tego z długimi, ciemnymi włosami.
Mamy zapomnieć, co Carja zrobili naszemu...
Cześć, Olin.
Znasz moje imię? A, Erend wygadał.
Czemu wcześniej zachowywałeś się tak dziwnie?
To przez ten festiwal. Naprawdę nienawidzę tłumów. Może udam się do...
Nie unikaj odpowiedzi.
Dobrze, tylko spokojnie. Nie mam nic do ukrycia.
Nigdy nie widziałam nikogo z fokusem. Powiedz, gdzie go znalazłeś.
W ruinach, na północ od Włości. Tak nazywamy kraj Oseram. Tam metal biegnie głęboko. Stalowe giganty na wpół zakopane w piachu. Zapomniane jaskinie wykopane w skałach przez przedwiecznych. Podoba ci się?
Ja znalazłam swój w jaskini takiej jak twoja. W ruinach przedwiecznych.
Jeśli kopałaś sama, wiesz tyle co ja. W ruinach znajdziesz odpowiedzi, a nie tu.
Jak rozmawialiśmy, skrzywiłeś się. Zupełnie jakbyś cierpiał. Albo się bał. Czy Fokus coś ci pokazał?
Niczego mi nie pokazał. Mówiłem. To kolejna awaria. Wciąż się zdarzają.
Chyba nie umiesz kłamać.
Zawsze nowo poznanych ludzi tak oskarżasz?
Tylko tych, którzy kłamią.
Na ogień i ślinę. Jestem szczery jak pole, niczego nie ukrywam. Nie wierzysz mi, to twój problem. Nic mi do tego.
Co tu robisz, Olinie? Na ziemiach Nora.
Erend potrzebował zwiadowcy w drużynie i kompana do kieliszka. Tyle. Kogoś, kto nie pozwoli nikomu się zgubić. Kiedy to się skończy, wracam do wykopalisk. Mam zamiar znaleźć kilka zakopanych cacek na sprzedaż.
Jesteś odkrywcą?
Tylko kolejnym pionierem. Trzeba zapracować na okruchy. Ja to po prostu robię w służbie dworu króla. I tyle.
Nie rozumiem. Przecież mamy takie same urządzenia, a mimo to nie chcesz rozmawiać.
Ach. Mam już tylu przyjaciół, ilu trzeba, dziewucho. Nie szukam kłopotów.
Przywykłam do odrzucenia przez plemię. Myślałam, że jesteś inny.
Nie bierz tego do siebie. Głowa do góry. Powinnaś... Spróbuj się dziś rozerwać. Jutro wielki dzień. Warto sprawić, aby każdy był taki.
Jak mam się dobrze bawić, kiedy kręcą się tu krwiożerczy Kardża i profanują naszą ziemię?
Wszyscy wiedzą, że Tirsa chce zwycięstwa wyrzutka, a Lansra, żeby wygrał ktokolwiek. Byle nie ona.
Co roku to samo.
Bezmatka sucz.
Co powiedziałeś?
Znajdź se wyro wyrzutku i śnij o wygranej próbie. Nic więcej ci się nie uda.
O, dom sypialny? Z tobą na straży? Pomyślałam, że to latryna.
Ty, twoja obecność to...
Patrzcie, patrzcie, kto tu przyszedł prosto z dziczy. Wyrzutek bez matki. Haha, widzę, że ciągle jeszcze masz bliznę po moim kamieniu. Radosne wspomnienie.
Czasem niezły z ciebie dupek, Bast. Daj na luz.
Co jest, wyrzutku? Czekasz na moje pozwolenie, żeby się odezwać do prawdziwych Nora?
Pozwolisz Bastowi tak do siebie mówić? No co ty?
O, nawet próbujesz ubierać się jak jedna z Nora. I tak nikt się nie nabierze.
A więc tak to teraz z tobą będzie.
Tak będziesz tu miała z każdym, dzikusko. Pochodzisz z dziczy, nie z serca matki. I na pewno nie powinno cię być na próbie.
No to masz pecha, bo to ja wygram.
Heh, długo czekałem na ten dzień. Jeśli przegram z tobą, wyrzutku, resztę życia spędzę na wygnaniu.
Nie przeceniaj się. Nie przetrwałbyś w dziczy.
Dobrze pamiętam, jak zrobiłem ci tę bliznę. Uwielbiam to wspomnienie.
No, kiedy wytrąciłam ci z ręki kamień, miałeś naprawdę zabawną minę. Ale zakładam, że tę część historii akurat omijasz.
Naznaczyłem cię wtedy piętnem hańby.
Tamtego dnia poczułam się silniejsza. Poczekaj. Sam zobaczysz.
<laughs> Haha, jasne. To już nudne. Bast musi iść spać i basta. To ty się jutro nieźle zdziwisz, wyrzutku. Nie ja.
Zamkniesz się w końcu? Bo to by mnie zdziwiło.
Dobra robota z Bastem. To powinno go uciszyć. No, przynajmniej do rana.
Chyba się nie znamy. Jestem Aloy.
O, wiem, kim jesteś. Zawody, no jasne. Pozostali ukończą próbę. Większość z nich. Ale wygrać? To sprawa między Bastem, tobą i mną. Wala.
Miło cię poznać, Valo. Masz rację. Zamierzam jutro wygrać.
Nigdy nie świętuj zwycięstwa, zanim je zdobędziesz, mała. Matka tak mnie uczyła. Teraz, jeśli pozwolisz, pójdę się trochę przespać. Planuję porządnie wypocząć, zanim cię jutro wdepczę w ziemię.
<laughs>
Twoja prycza jest tam.
Dobrze. Dzięki.
Twój pierwszy dzień w sercu matki. Co myślisz? Nigdy nie spałaś w dormitorium Nora. Zero prywatności.
Ma swój urok.
Przytulnie, jak cię tu zechcą.
W tym problem.
Znajdziesz sobie miejsce, jak ja. Idź pośpij.
Wojownicy! W gotowości! Co sprawi, że się stąd wyniesiesz?
Żuwacza!
<laughs> Trofeum strzaskane, wyrzutku! Przyda ci się nowe.
Jeszcze raz. Tak jest. Szybciej, no już! Muszę nadgonić. Muszę nadgonić.
Teraz wolno i ostrożnie. Musicie tylko ukończyć. Mamy jednego mniej. Wyrzutek dołączy?
Była za mną!
Wyglądała na mocno.
Jesteś ostatnia. Równie dobrze możesz sobie iść. Bast wygra, albo Vala, ale zostaniesz wojowniczką, jeśli nie odpadniesz. Hej tam! To stary szlak! Dwoje zginęło tam rok temu! Rozpada się! Lepiej skończyć ostatnia niż martwa! Na wszechmatkę! Oszalała? Przecież ona tam zginie! Będzie coraz trudniej! Tylko wariat by tam szedł! Dosyć tego.
A teraz naprzód.
Nie ruszaj się. Odwróć się. Doprowadź z powrotem. Nie widzę! Nie chcesz tego, dziewczyno, nie warto.
Bast, a Wala zaraz za nim.
No już dalej! Szybciej, przestań się wlec. Muszę się postarać.
Hej, o tam! Wyrzutek!
Na starym szlaku?
Zwariowała?
Dobrze, doganiam ich.
Patrz! Wyrzutek ich dogania!
Jak ona się tam dostała?
No dobra, pośpiesz się, tak trzymaj. Szykowałam się na to całe życie. Oni mieli plemię, ale ja miałam dzicz. No dalej, bądź doskonała, bądź doskonała. No dalej, no dalej, dasz radę. Nie mogę teraz dać się pokonać.
Nie wygrała! Wyrzutek oszust!
Wyrzutek zwycięzcą? Nigdy! Bo jest już wojowniczką.
Udało ci się.
Jak wy wszyscy, kiedy złożycie swe trofea na ołtarzu. Ale to Aloy. Niegdyś wyrzutek. Teraz wojowniczka. Wygrała próbę.
Aloy! Idź!
Zatrzymać ich, zanim dotrze tu reszta!
Nie możemy zostać. Tu jest wyjście. Ale oni wciąż strzelają.
Nie mogą strzelać, jeśli nie żyją. Zajmij ich. Ja znajdę dobry kąt.
Bast! Bast! Idziesz?
No pewnie.
Dalej. Już!
Jest ich za dużo! Nie pokonamy ich! Nie damy im rady! Wszechmatko, ratuj!
Śmierć najeźdźcom!
Szybko! Biegiem do ślizganki.
Zabić wszystkich! Żadnych świadków! Mają zginąć!
Walczcie!
O nie! Kolejni! Coraz ich więcej! Ilu ich tam jest?
Znalazłem! To nie może się tak skończyć!
Jest ich za dużo!
Na grani! Jest ich więcej!
Nie damy im rady! Wszechmatko, ratuj!
Śmierć bluźniercom! Zabić ich!
Są za silni! Nie powstrzymamy ich!
Śmierć bluźniercom!
Spieszcie! Walczcie!
Jest ich za dużo! Nie pokonamy ich!
Jest ich za dużo!
Teraz! W dół, póki mamy szansę!
Wracaj!
Ruda musi umrzeć! Wszyscy naprzód!
Zwróć swą twarz ku słońcu, dziecko. Spalcie to i do roboty.
Wedle rozkazu.
Aloy! Aloy! Przeżyj!
Ona umiera!
Zabrać ją, to bluźnierstwo!
Powinna być przy matce!
Aloy, tak mi przykro. Zwróć się ku słońcu, dziecko.
Rost. Nie, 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 nie. Muszę się stąd wydostać. Potrzebuję fokusa. Nie.